Zebraliśmy się tutaj, aby rozstrzygnąć i rozdać nagrody, które mieliśmy tutaj do rozdania na, podczas konkursu świątecznego trwającego od osiemnastego listopada do trzydziestego pierwszego grudnia. Zasady konkursu były bardzo proste. Wystarczyło zrobić zakupy za minimum czterdzieści złotych i stworzyć własne, oryginalne, może nawet zabawne życzenia noworoczne. Tych życzeń było bardzo dużo, tak jak zainteresowali Państwo naszym konkursem, z czego się bardzo cieszymy. Wszystkie konkursy naprawdę cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Mieliśmy do wyboru, do wybrania trzydzieści nagród. Tym razem podzieliliśmy pulę wszystkich nagród na dwa sklepy. Tutaj odbędzie się rozstrzygnięcie konkursu połowy z tych nagród, a więc piętnaście nagród rozdamy tutaj, natomiast druga połowa będzie rozdawana w naszym supermarkecie Cold przy ulicy Brzeskiej czterdzieści cztery. I w tym momencie przeczytam nazwiska osób, które wygrały w naszym konkursie. Komisja konkursowa, która zebrała się wczoraj, to jest czwartego stycznia, dokonała wyboru piętnastu nagród z puli trzydziestu. Rower Trek plus świadczenie pieniężne trafi do pani Elżbiety Nawrockiej z Brzeźnicy. Gratulacje. Kuchenka mikrofalowa Samsung dla pani Katarzyny Stary z Bochni. Nawigacja New Mod dla pani Alicji Śliwy z Bochni. Kuchenka mikrofalowa Zelmer dla pani Marii Budyń z Bochni. Kuchenka mikrofalowa Zelmer dla pani Iwony Hołys. Nawigacja Goclewer dla pana Jakuba Kołodziej z Bochni. Nawigacja Manta dla pana Stanisława Woźniczki z Brzeska. Drukarka Epson dla pani Agnieszki Walickiej z Bochni. Walizka dla pani Renaty Filipek z Bochni. Druga walizka dla pani Agaty Baltaza z Bochni. Mikser Zelmer dla pani Wandy Trąba z Bochni. Mikser Zelmer drugi dla pani Wandy, dla pana Waldemara Sowaś z Bochni. Robot kuchenny Braun dla pani Danuty Ferenc z Bochu. Frytownica Optimum dla pani Haliny Ślizowskiej z Bochni i robot kuchenny M P M dla pana Waldemara Wrony z Bochni. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom, wszystkim laureatom i oczywiście Państwu, którzy brali udział w naszym konkursie. Życzymy dużo szczęścia w następnych konkursach, których na pewno w Koldzie nie zabraknie.